Cześć wszystkim, witamy Was w nowym vlogu. My właśnie wybieramy się na wodospady.
Wodospady.
Zobaczymy, czy dojedziemy, co?
Mamy godzinę 15. Chcieliśmy ominąć tych największych korków i tłumów przede wszystkim tam, bo z tego co wiemy jeździ tam bardzo dużo ludzi. Widziałem też na Instagramie zdjęcia i po prostu park jest przeludniony, szczególnie te okolice wodospadu. Idziemy sobie na 16. Teren parku jest mega duży, nam głównie zależy tylko na tych wodospadach, więc też dlatego jedziemy tak późno.
Ale to dobrze. Rano Dominik był w sklepie, posiedzieliśmy trochę nad basenem, teraz się pozbieraliśmy, no i jedziemy. Także ile nas czeka drogi?
Jestem ciekawy, trochę się tam pewnie też pokąpiemy. Mówiłem już 50 minut, mamy 60 km.
Mam nadzieję. No, także dopiero wyruszyliśmy. Jedziemy takim busikiem. Ja się trochę stresuję, bo to auto jest spore, ale we dwójkę damy radę.
To jest taka Mercedes V-klasa 8-osobowa, no jest dosyć duża, szczególnie, że są wąskie drogi, szczególnie te podjazdy pod apartamenty.
No, jest duże.
My nie mamy tej pierwszej linii przy morzu, tylko w drugiej, jakby i po prostu trzeba wjechać do góry bardzo stromo <laughs> i jak na takie auto to jest po prostu wyzwanie.
No, to jest dramat, bo ja już widzę, jak ono, wiecie, się łamie w pół. Jedziemy. Trzymajcie kciuki.
Tell me why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you and I just can't be without you, baby. Won't you?
Właśnie dojechaliśmy, zaparkowaliśmy samochód na parkingu i będziemy szli do parku. Park ma 100 km kwadratowych, tak?
Ponad 109 km2, jest ogromny.
Ponad. Także jest ogromny. My jesteśmy pod wejściem. Mam wiele wejść, my jesteśmy pod jednym z nich i będziemy szli do środka. Potem będziemy musieli popłynąć statkiem, tak?
Tak, albo można iść też, no ale zależy, tak, można iść albo płynąć statkiem.
Można iść? No to zobaczymy.
Rejs trwa 25 minut. No już jest przy samych wodospadach chyba, z tego co się orientuję. Dobra, to idziemy.
Idziemy.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth.
Jesteśmy już na miejscu.
Troszeczkę, ale nie mamy butów do wody, ale chyba wejdziemy sobie gdzieś tam w stronę.
Na pewno nic nie będzie słychać.
No to lepiej pokazać niż mówić.
Tak to się prezentuje. Wodospady wyglądają przepięknie, ale ludzi jest bardzo dużo, więc nie wiem, jak to rozegramy. Nie wiem, gdzie znajdziemy dla siebie miejsce, ale widok rekompensuje chyba wszystko. Naprawdę pięknie. Także tak to wszystko się prezentuje. Tam mamy wodospady. Tutaj mamy takie miejsce, gdzie możemy zjeść, kupić pamiątki. Odkąd weszliśmy do parku, kupiliśmy bilety. Potem jechaliśmy busikiem parę minut. Ile to mogło być?
No 5 minut maksymalnie.
5 minut busikiem. Potem szliśmy około 2 kilometrów przez las taką kładką. Bardzo ładne widoki. Także podobało mi się. No i teraz doszliśmy właśnie tutaj.
Jest bardzo dużo ludzi. Specjalnie przyjechaliśmy o 16:00. Mam nadzieję, że już jest i tak mniej. Co to się musi dziać w ciągu dnia.
No wydaje mi się, że jest mnóstwo, tak do 16. Też te wszystkie największe wycieczki tutaj przyjeżdżają z samego rana. I tak nam się udało, fajnie, przyjemnie się szło. Teraz jeszcze wejdziemy sobie do wody.
Przynajmniej zamoczyć nogi, bo kąpać to się możemy w basenie albo w wannie.
Też się boimy zostawiać rzeczy, mamy telefony, dokumenty, pieniądze, klucze do auta i po prostu nie chcemy tego zostawiać i ryzykować.
No, a jesteśmy tylko we dwójkę. Także idziemy znaleźć jakieś miejsce. Może się uda. A co wziąłeś do picia?
Pan to zero.
A nie było tej niebieskiej?
No nie no, wziąłem tą i dużą niebieską, nie?
Aha, zero. A ta niebieska jest mega dobra.
Jestem cały mokry.
No, jest bardzo ciepło, tak duszno dzisiaj jest. Nie świeci słońce, bo są... Znaczy teraz chyba wyszło słońce, a dzisiaj było dużo chmur. Ale ogólnie jest duszno.
Ale czuć ten gorąc. Ja mam całe czoło mokre, nie wiem, czy to widać, ale...
No, ja też, no.
O.
No, także tak to wygląda. Ludzi jest naprawdę, no, sporo. Może znajdziemy dla siebie jakieś miejsce. Poza tym samo miejsce jest takie trochę specyficzne, nie? To nie jest taka plaża.
Takie dzikie, no.
Co?
Takie dzikie.
Dzikie, no. Także musimy gdzieś tu, nie wiem, się ulokować. Znaleźliśmy tutaj jakiś kawałek ziemi i tak to wygląda. No faktycznie jest dziko, no i nie wiem, co z tymi rzeczami.
No tu sobie wejdziemy na chwilkę, to będę.
Nie zabij się. Jaka woda? Uważaj. Nie decydujemy się na to, żeby wchodzić oboje i zostawiać tutaj rzeczy. No jest za dużo ludzi, a mamy zbyt dużo wartościowych rzeczy, których byłoby nam szkoda, także nie wchodzimy. Dominik zamoczył nogi.
Zrobiłem zdjęcie.
Jak jesteście we dwójkę, no to sami zobaczcie, nie ma to za bardzo nawet gdzie zostawić rzeczy, żeby pójść tam popływać. Idziemy na spacer i znaleźć... Ej, nie podchodź, bo on będzie syczał, ej, bo on cię zaatakuje. Już jest zły. Mamy kolegę. Ale kolega nas nie lubi.
Over you, but that's not the truth. Mm-mm. Everyone always keep falling in love again. The fuck?
<laughs>
Co, pasuje mi?
Mega. Zobaczcie, jakie romantyczne miejsce. Ładnie, podoba mi się tu.
No to ładnie.
Ogólnie park jest super zorganizowany. Wszędzie są toalety, kosze na śmieci, ławki, żeby sobie usiąść. Tu mamy taki wodopój, właśnie nalewamy sobie wody.
No chyba ludzie pili, znaczy ludzie stąd pili, więc wydaje mi się, że jest do picia.
Nie no, na pewno. Wydaje mi się, że właśnie w taki sposób, jak woda leci, no to... Jak to się... O.
To jest po prostu do picia. Zimna?
Mhm.
Zimna, bo ona prosto z wodospadu. <laughs> Bardzo mi się podoba, jeśli chodzi o organizację. Natomiast cieszę się, że nie przyjechaliśmy tutaj na cały dzień, bo po prostu nie uważam, żeby było konieczne, żeby spędzać tu cały dzień.
Nie byłoby co tu robić. To tak 2-3 godziny to jest takie optymalne.
No, akurat. Właśnie sprawdzamy sobie jeszcze drogę do innego miasteczka, które jest niedaleko stąd. W sumie takiego większego. Może pojedziemy tam coś zjeść.
Szybenik.
Także ogarniemy co i jak.
Znaczy większego, w sensie takiego w porównaniu do tych miasteczek tutaj. No ale jest takie dosyć większe.
No, można pojechać.
Możemy pojechać zobaczyć.
Coś sobie zjemy pysznego. Teraz jeszcze delektujemy się takimi widokami. No ale już zmierzamy ku wyjściu. Cieszysz trochę? Wsiedliśmy właśnie do auta i jedziemy do miasteczka. Mamy ile? 13 minut drogi. No to aż żal nie pojechać. Poza tym zjemy sobie tam na miejscu.
Też dużo osób mi polecało właśnie Szybenik, więc zobaczymy, czy będzie warto. Fajnie zobaczyć, a przy okazji jeszcze coś zjemy, więc na pewno też wam pokażemy, czy w ogóle czy będziemy to polecać, <laughs> to miejsce.
Dokładnie. Bo my jesteśmy...
Głodomory.
To dobrze, bo każda restauracja ma z nami lekko. Bo my po prostu...
Znaczy ogólnie no musi być smacznie i dużo. <laughs>
O, dla Dominika to jest właśnie kryterium. Dużo. To przede wszystkim. Najlepiej dużo mięsa.
Powiem wam, że ostatnio zjedliśmy w takiej knajpie przy plaży za bardzo dużo pieniędzy i było okropne. Naprawdę.
Przede wszystkim, że porcja była mała, nie?
Tak, to był jakiś miks takich mięs tutaj chorwackich i tak dalej. Mówię, o to się naje mięsa, frytki i przyszło porcja frytek jak dla małego dziecka dwuletniego. Mięsa w ogóle choćby było odsmażane x razy i za to wszystko zapłaciłem jakieś ponad 60 zł czy 70, więc to już jest dosyć sporo jak na tutejsze ceny. No i w ogóle się nie najadłem. A teraz byliśmy w super restauracji, Paulinę zabrałem, też pewnie to będzie w tym vlogu, czyli wcześniej. Jesteśmy mega zadowoleni, a zapłaciliśmy trochę więcej, przeliczając na jedną osobę.
No, a naprawdę jedzenia było naprawdę bardzo, bardzo dużo, także zobaczymy, co znajdziemy teraz. Może nawet wpiszemy sobie, jakie są polecane restauracje i tak sobie coś znajdziemy.
Tak, no jak już dojedziemy i zaparkujemy.
Nasza orientacja w terenie nie jest najlepsza. Dodatkowo nasz GPS pokazał coś dziwnego i jesteśmy obok jakiegoś stadionu przy blokowisku. To na pewno nie jest tutaj, <laughs> więc musimy szukać jakiejś innej trasy. Może coś znajdziemy. Znajdziemy?
No, myślę, że tak.
Pass by, someone say Me for a pass out, I'm too
Jesteśmy już na miejscu, znaleźliśmy parking i deptak, także będziemy tutaj spacerować i szukać miejsca, gdzie możemy zjeść.
Spacerować.
W ogóle chodząc tak przy porcie, podziwiamy sobie wszystkie nowoczesne jachty i wyobrażamy sobie, jak to by było, gdyby <laughs> na nich byli.
Myśmy mieli ja.
Weszliśmy teraz jakby do środka tego miasteczka i jest bardzo ładnie. Mega klimatycznie. Brakuje jeszcze kogoś, żeby ktoś grał muzykę na żywo <laughs> na środku.
Ktoś tutaj je, a u góry patrzcie, stare takie blokowiska.
Ładnie.
Mega klimatycznie, no.
Podoba mi się. Zamówiliśmy sobie jedzonko, siedzimy w bardzo ładnym miejscu, jest tu mega klimatycznie.
Na samym środku miasta.
Mamy też wiatrak, tak, w środku miasta, także cieszymy się i będziemy jedli. Zdecydowaliśmy się, że będziemy jeść burgery. <laughs>
Tak. <laughs> Ona wzięła cheeseburgera, ja wziąłem King's burgera.
I przyszło nasze jedzonko. Tak się prezentuje.
Bardzo dobre frytki.
Smacznego. Dobre frytki? <laughs> Będziemy jeść, bo powiem wam, że jak usiadłam, to w tej chwili zgłodniałam i już jestem głodna, więc jemy.
Na zawsze. Wokół ludzi czuję nieswojo się, ale ty potrafisz z tego wyleczyć.
Hej wszystkim, witamy Was z Makarskiej. Dzisiaj przyjechaliśmy nie z rana, ale na obiad do Makarskiej.
Na wycieczkę.
Przeszliśmy się tą główną ulicą, no takim deptakiem, nie wiem, dużo przeszliśmy.
Deptakiem takim, no.
Jesteśmy zmęczeni, jest mega gorąco, piliśmy całą wodę. Siedzimy teraz w cieniu,
Nie wzięliśmy sobie nic do kąpania, ale siedzimy w takim bardzo ładnym miejscu i odpoczywamy sobie.
idealnie przy morzu. Więc w ogóle takimi drzewami.
No i niedługo będziemy się zbierać na obiad, żeby coś zjeść. Już tam jakieś restauracje sobie upatrzyliśmy, więc może tam pójdziemy, nie?
Tak, ale w ogóle jest całkowicie inny klimat niż u nas. Jest mega dużo restauracji, jakichś właśnie tych takich stoisk z jakimiś butami do wody, materacami i takimi pamiątkami i tak dalej.
No u nas jest taka bardziej wioska, a tu jest tak bardziej miastowo. No i mi się też podoba.
No podoba mi się. No, dzisiaj jest w sumie czwartek, nie ma aż tak bardzo, bardzo dużo ludzi, ale jest dużo.
No jest więcej niż u nas na pewno, no.
Tak, no. Ale można spokojnie spacerować i na plaży też jakby jest tam zachowany gdzieś dystans, więc to nie jest tak, że są jakieś mega duże tłumy.
Ludzi, no.
Wczoraj też byliśmy w ogóle po drugiej stronie naszej wyspy. Też było tak bardziej rozrywkowo, były takie bary przy plaży, gdzie można było usiąść, były drinki, była muzyka, więc też tam chwilę posiedzieliśmy. W sumie też mi się bardziej podobało niż u nas.
To prawda, u nas jest zupełny spokój.
Znaczy nie jest źle, jest fajnie, tylko po prostu na przykład dla nas, dla takich młodych, żeby gdzieś iść w ogóle się napić drinka, to trzeba przejść kilka kilometrów albo podjechać autem po prostu, a nie ma czegoś takiego, że wychodzisz sobie z apartamentu, masz obok kilka barów czy restauracji do wyboru, tu możesz sobie zjeść lody, tu możesz sobie zjeść naleśniki i tak dalej, tylko po prostu u nas się wychodzi, jest ulica bez deptaka.
Ale jest po prostu, no nic nie. No. Restauracje, bary, no.
Jechaliśmy tutaj w sumie ponad godzinę. I to, co jest fajne, są bardzo fajne autostrady w Chorwacji i do tego są puste. Nikt na nie nie jeździ, więc jeździ się super.
Maybe it will pass by, someone save me before I pass out. I'm too lonely to be done on my drink at this place.
Sprawdzamy jeszcze, czy ludzie polecają jakieś restauracje. Może akurat do takiej się wybierzemy. Ogólnie zastanawialiśmy się nad tym wcześniej, jak ludzie kiedyś podróżowali bez internetu. <laughs> My wszystko sprawdzamy w internecie. Trasy, GPS-y, restauracje, wszystko, wszystko. Jakieś takie punkty, które warto zwiedzić. Wszystko jest w internecie i mam wrażenie, że podróżowanie teraz, w tych czasach, kiedy jest internet, jest o wiele łatwiejsze. Także <laughs> cieszę się. I co, masz coś? Przyszliśmy właśnie do restauracji, która jako pierwsza rzuciła nam się w oczy.
Już wcześniej jak szliśmy.
Siedzimy sobie tutaj przy wodzie, także jest bardzo ładnie. Tutaj w ogóle jest super rzecz, bo jest taki dmuchany plac zabaw dla dzieci. Sprawdzaliśmy cenę i kosztuje to 100 kun na cały dzień. I jest naprawdę super opcja dla dzieci, ale sama bym poszła.
Aż.
<laughs> Ja też. No,
A co do jedzenia, decyzja była bardzo szybka, bo wzięliśmy dania z top 10. Mam nadzieję, że to jest takie prawdziwe top 10.
a nie sami sobie wymyślili to, co najmniej im się sprzedaje.
Tak.
<laughs> Ja sobie wzięłam makaron penne z łososiem i krewetkami.
A ja wziąłem żeberka wieprzowe.
Także zobaczymy, jak nam zaraz przyjdą, co to będzie.
No jeszcze nie zaraz, dopiero zamówiliśmy. <laughs> Ja myślę, że za 15 minut. A jeszcze pokażemy wam nasze ulubione lody w ogóle.
O,
One są wszędzie, bo są tutaj, są też w Trogirze, są też właśnie w tej miejscowości, w której byliśmy wczoraj, nie pamiętam, jak ona się nazywa dokładnie.
to tam też nie wiem.
I są bardzo dobre. Najlepsze lody, jakie jedliśmy. Jemy tu codziennie lody i to wam możemy na pewno polecić.
No, to bardzo dobre są. Bardzo dobre smaki.
Tak.
Różnorodne, bardzo różnorodne i naprawdę bardzo dobre, ale to potem
Takie premium, właśnie typu tam na przykład Toffee, czy jakieś kafa latte, albo po prostu kawa i ja nigdy nie jadłem w sumie wcześniej lodów o smaku kawy, mówię, a to pewnie będzie takie po prostu zwykłe, ale są bardzo dobre, chyba najlepsze lody, jakie jadłem.
Ale bardzo dobre, no. Także siedzimy i patrzymy sobie na widoczki. Przyszły nasze dania i prezentują się, no, apetycznie, <laughs> naprawdę. Dominik ma żeberka, tak jak mówiliśmy, super wyglądają, nie? Będą ci smakować.
Bardzo fajnie.
A ja mam makaron, także jemy.
Mamy te lody.
Są to lody Premis.
Tak, także co masz co?
Raffaello i coffee.
Raffaello i coffee.
Bardzo dobre.
Ja już nie biorę, bo tak się najadam tym makaronem, że nie dam rady zjeść. <laughs> Ale smacznego. Teraz wybieramy się na rynek, na Stare Miasto.
Zdecydowanie moje najlepsze. Tak.
Jeszcze nie wiemy, gdzie to jest, ale jakoś trafimy. Dotarliśmy do rynku, widok jest przepiękny, te góry super wyglądają, nie? Takie wysokie i
No, te góry robią wrażenie.
idealnie je widać. Nie ma żadnych chmur ani mgły.
Ciekawe, ile osób się tam teraz wspina.
Współczuję im, jak ktoś tam spina. <laughs> Oczywiście pewnie ich wybór, ale podziwiam, ja bym nie dała rady. W taki upał ledwo chodzę. A to dopiero wspinaczka. Właśnie wyjeżdżamy z parkingu i wracamy do nas. Bardzo nam się podoba Makarska. Fajnie jest.
Wybraliśmy teraz w ogóle trasę wzdłuż linii morza. No i będziemy podziwiać widoki. Jest w sumie krótsza, jeżeli chodzi o kilometry, no ale tam o 10 minut dłuższa.
Zatrzymaliśmy się jeszcze na chwilę na trasie i zobaczcie, jak pięknie te góry, które wyglądają naprawdę, one wyglądają jak namalowane. Są takie wielkie, ale zarazem takie bardzo wyraźne, jakby były. Są w zasadzie zaraz obok. I tutaj mamy po drugiej stronie od razu widok na morze. No pięknie. Już mamy godzinę 17:45. Powoli słońce już się zniża, także niedługo będzie piękny zachód. Tak wygląda Chorwacja. Pięknie, pięknie, pięknie.